Cześć wszystkim! E, Dzisiaj chciałabym Wam przedstawić oczywiście rajstopy z Orirose. E, Trochę inne, e, tak mi się wydaje, że, że będą trochę inne ze względów bardziej kolorystycznych. Rajstopy w rozmiarze L na X L dla mnie są akurat dobre. Jeżeli chodzi o kolor, no to właśnie, sami widzicie, myślałam, że one będą szare, a przyszły srebrne. Więc chyba to będzie taka propozycja dla fanów, fanek błyszczących rzeczy, takich sroczek. Myślę, że tutaj jak najbardziej się odnajdziecie w tych rajstopach. Rajstopy są dosyć grube, nie prześwitują, dobrze, bardzo dobrze kryją, powiedziałabym. No nie mają właśnie wzmocnień na palcach, co jest no, wadą, zaletą, zależy kto jak na to patrzy. Nie mają także klinu, więc do czegoś krótszego jak najbardziej. I uwaga, no i mają takie właśnie zdobienia. Liście, tak to wygląda w kolorze czarnym, więc one nie tylko są inne ze względów kolorystycznych, ale właśnie mają taką ozdobę. Fajnie to się właśnie komponuje w, z czymś czarnym. No tak to wygląda. Rajstopy są bardzo ciepłe, więc jak najbardziej polecam na obecną porę roku, czy na wczesną wiosnę nawet. No właśnie, czy na co dzień, czy, czy gdzieś na wyjście, no kwestia gustu, kto co woli tak naprawdę, bo one są no inne, tak? One jednak są takie błyszczące. Dla takich właśnie sroczek będą idealne pewnie na co dzień. Dla, dla osób, które uwielbiają błyszczeć, a dla niektórych pewnie będą bardziej wyjściowe, bardziej na jakąś okazję, imprezę i tak dalej. No, myślałam, że kolor będzie inny, ale w sumie dobrze się złożyło, bo mogę Wam pokazać coś innego. Coś innego kolorystycznie. Nie tylko bawimy się w rajstopy czarne czy beżowe, ale też właśnie coś świecącego, coś zupełnie innego fajnie jest Wam czasem pokazać. Pa!